Cześć, jestem Laura, jej! Kocham swoje imię i tak dalej. Wszyscy mówią, że mam ładne włosy i wszystko. Będę dzisiaj mówić o marzeniach. Takie światełko, światełko. E, mojej cioci. Ja myślę, że... No, nie myślę, tylko mi opowiadała, że jej marzenie, żeby nie pracować, ale zarabiać. I co? Jest youtuberką. Tadam! No. Yy, jak ona to zrobiła? Skąd mam wiedzieć? Trzeba jakiś filmik e, nagrać, ale jaki? Hmm. Naukowy? Nie za bardzo. Bo wiecie, nic nie umiem. Hmm. Pomyśleć, jaki jeszcze można? Jedzeniu. Nie, to jest głupie, nudne. Pomyślała, pomyślała i myślała i myślała i myślała, że aż wymyśliła, że będzie komedię yy, robić, czyli że jakieś śmieszne filmiki, że tak... Wezmę te okulary, bo mnie wkurzają. Robi to wszystko dobrze. Po prostu jak zobaczy moja koleżanka ją, a ja powiem: no i co z tego, że jest w moim domu? No i one: to jest twoja ciocia, ale ci zazdroszczę. Ona jest taka sama. Ła, ła, ła. A teraz jakie ja mam marzenia? Mama mi mówiła, że pojedziemy do Disneylandu dwa lata temu. Ale niestety się nie spełniło. Ileś rok temu też się nie spełniło. A w tym roku się spełniło. Trzeba po prostu na marzenia czekać. Jak ja czekałam, jak Klaudia czekała, po prostu trzeba czekać i mieć chęć do tego. No to pa i spełniajcie swoje marzenia.
Cześć, Klaudia Klara z tej strony, a to była moja siostrzenica Laura. Inspiracją do tego odcinka była książka, którą ostatnio przeczytałam, Ucząc psa czytać. Jest to książka o panu Antonim, który jest dorosłym człowiekiem i ma bardzo słabe, szare życie, nudne. Pewnego dnia wszystko się zmienia w jego życiu. I mam nadzieję, że jest jeszcze w was ta wiara, że można dojść do czegoś, że można spełnić swoje marzenia, że można zrealizować plany i że wy macie siłę, żeby to zrobić. Wiary, wiary w to, że można i da się. Tak. <laughs> A jak ktoś chce przeczytać tą inspirującą książkę, to może sobie, o, proszę bardzo. I teraz powiecie mi, tak, ja też bym chciała czytać książki, ale one są drogie, a ja nie mam tych pieniędzy.
Nie, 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 nie. Okej, idę.
Lara! To ja Cię od razu zaskoczę, powiem Ci, ja też nie zapłaciłam za tę książkę, bo na stronie nie ma bólu kropka p l można ją przeczytać za darmo. Ho, ho.
Znowu.
Czekamy na komentarze o Waszych marzeniach, Waszych snach. Subskrybujcie mój kanał.
Tak? Subskrybujcie.